Witam serdecznie na konferencji prasowej po meczu GKS Tychy Miedź Legnica. Spotkanie zakończone zwycięstwem drużyny gości 2-1. Do przerwy Miedź wygrywała 1-0. Przypomnę tylko minuty bramek. 25 minuta Zakrzewski, 75 Masternak, 78 minuta Grzegorzewski. Spotkanie obserwowało 400 widzów. Witam Państwa, witam trenerów obu drużyn. W pierwszej kolejności pomeczowe opinie. Najpierw trener drużyny gości, pan Bogusław Baniak.
Ja mogę tylko powiedzieć, że cieszę się ze spotkania z moim byłym zawodnikiem i bardzo dobrym trenerem Piotrkiem Mandryszem, bo dla niego mam pewien szacunek od lat. Natomiast co do meczu, to powiem jedną rzecz, że my bardzo mocno do tego meczu się przykładaliśmy. Wiedzieliśmy, że to taka jedna z większych bitew tej całej batalii awansu jednego i drugiego zespołu. Ja do tej bitwy przygotowałem się w ten sposób, że obserwowałem Tychy z kamerą i dwa ich mecze z Górnikiem Wałbrzych lato. Ja myślę, że dzisiaj oprócz tego, że może kibice nie byli zadowoleni, ale był to mecz taktyki. My żeśmy wyłączyli im bocznych obrońców, oni zagrali takim samym systemem, wyłączając nam grę od tyłu. Może było w tym momencie mniej kultury grania, a nastąpiła kompletna walka i wymiana ciosów, która mogła się zakończyć tu różnym wynikiem. Ja powiem szczerze, że cieszę się, że mieliśmy podwajanie. Jedno zadanie taktyczne mój zespół kompletnie nie wykonał, to jest Masternak, który wiedzieliśmy, że ja i mam pretensje do asystentów, że wpuszczając następnych zawodników na plac, nie przekazali, kto w tym momencie po zmianach ma wziąć Mariusza. Cieszę się z tych punktów niezmiernie, bo przyjechaliśmy tu, nie ukrywam i mówię to z całą prawdą, przynajmniej zremisować, a i zwyciężyć, bo wiedzieliśmy, że sytuacja w tabeli właśnie w tej fazie rozgrywek, w tych dwóch fajnych zespołach, będzie na pewno napięta ta bitwa i my tą bitwę dzisiaj wygraliśmy, wyprowadziliśmy dwa potężne ciosy i Tychy nie były w stanie w dzisiejszym meczu zremisować. Natomiast jedna jest rzecz podstawowa, że no, ja nie mówię o tym, że pan sędzia nie komentuje, ale powiem dwa słowa. No, na tym poziomie i na taki mecz, gdzie naprawdę te drużyny mają w swoich szeregach zawodników z przeszłością ekstraklasową czy pierwszoligową, no to sędzia musi czuć piłkę. No przecież tu było więcej gwizdków i więcej wariacji niż po prostu grania w piłkę. I tu jest szok, bo ten zespoły mogły grać w piłkę, bo jeden i drugi umie grać. Ja mam tyle.
Dziękuję bardzo. Teraz trener GKS-u Tychy, pan Piotr Mandrysz.
Myślę, że w dniu dzisiejszym wygrał zespół nie lepszy, a bardziej cwańszy. Zespół Miedzi miał w swoich szeregach kilku wyjadaczy, którzy w trudnych momentach dla tego zespołu, a takowe również były, potrafił umiejętnie przytrzymać piłkę, potrafił Wybić nas z rytmu i tak jak trener gości powiedział, wyprowadził dwa ciosy, ale te ciosy były po naszych kardynalnych błędach. Pierwsza w sytuacji opanowanej niestety nie można pozwolić nabić przeciwnika. Nam się to przytrafiło, z tego poszło dośrodkowanie w sytuacji, gdy zespół opuszczał swoje pole karne. To jest sytuacja bardzo trudna i praktycznie nieprzewidywalna. Stąd się wzięła pierwsza bramka, którą Zakrzewski wykorzystał, a druga to wiele razy mówiłem swemu zespołowi, że zespół najtrudniejszy moment ma po strzelonym golu. Wtedy rzuca się na przeciwnika i można go łatwo skarcić i dzisiaj tak się stało udziałem Miedzi, która w sytuacji, w której wydawało się, że mój zespół pójdzie za ciosem i dobije przeciwnika, nas skarciła. Stąd ta porażka, myślę, że niezasłużona, no ale liczy się to, co jest w sieci, a dzisiaj zespół Miedzi strzelił o jedną bramkę więcej od nas i wygrał to spotkanie. Mogę pogratulować, Bogdan, ci tylko tego zwycięstwa, bo z przebiegu gry myślę, że myśmy na porażkę na pewno nie zasłużyli, ale chciałbym też wrócić z Legnicy z 3 punktami, nie będąc może aż tak lepszym zespołem, jak wynik pokazał.
Ja tylko ci powiem, Piotruś, tak, żebyśmy my doczekali do tego <laughs> meczu, bo to różnie z trenerami bywa. Natomiast muszę powiedzieć, że jak zwykle Piotrek tutaj podkreślił normalny przebieg gry, bo taka jest w tym momencie prawda. Jeszcze raz powtarzam, więcej by było gry i więcej cwaniactwa w obu zespołach, gdyby sędzia pozwolił pociągnąć tą grę. Przecież tu była niesamowita walka, ale nie zawsze to trzeba było przerywać. No przecież w górze można walczyć, a ja zasłużyłem na to, że faktycznie będzie karę płacił u mnie Hempel, który pierwszą kartkę, za pierwszą żółtą kartkę. Natomiast muszę powiedzieć jedną sprawę, że uważam, że Piotr również znał dobre strony naszego zespołu i złe, bo widzę, że to taktycznie te dwa zespoły były sobie już znane, a jeszcze do tej pory przecież w tych składach i w tych zestawieniach nowych zawodników nigdy nie grały. I myślę, że i Piotrowi, i mi potrzebny jest czas, ten drugoligowy czas, który my, Piotrek, który pracował w lidze i w Ekstraklasie, musimy po prostu ją poznać. Bo ja mam problem z młodzieżowcami nawet do tego stopnia, że te zmiany, które robię z młodzieżowcem, nie zawsze mi się udają i uczę się tego cały czas i na pewno będę rozmawiał z szefostwem o przynajmniej pozyskaniu jeszcze z dwóch czy trzech uzdolnionych młodzieżowców do drugiej ligi.
Dziękuję bardzo. To były pomeczowe opinie trenerów, a teraz czekamy na pytania od Państwa.
Patryk Króle, Dziennik Zachodni, do trenera Mandrysza. Panie trenerze, ostatnio na meczu tutaj pierwszym inauguracyjnym dziwiliśmy się trochę z ustawienia Bizaka po lewej stronie. Pan bronił tej decyzji i tak się zastanawiam, czy po dzisiejszym meczu też pan uważa, że to jest dobre rozwiązanie, czy jednak warto dać Krzyśkowi szansę w środku?
Ja powiem tak, Krzysiek Bizacki w meczu z Górnikiem Wałbrzych grał tak w drugiej połowie, po wprowadzeniu drugiego napastnika, natomiast w pierwszej grał na tej pozycji, do której ostatnimi czasy był przyzwyczajony.
Dziesiąty.
Dokładnie.
Mhm.
Myślę, że dzisiaj Krzyś nie zagrał meczu jakiegoś rewelacyjnego, ale w ostatnich spotkaniach, które grał, czyli myślę tu o drugiej połowie spotkania z Elaną i na pewno spotkania w Bytowie, którego pan nie miał okazji zobaczyć, grał świetnie.
Mhm. Mhm.
Stąd nawet tak doświadczonego zawodnika trudno rzucać po różnych pozycjach, bo nikt tego do końca nie lubi. My gramy u siebie, my chcemy zdobywać bramki.
Mhm.
Mam w tej chwili do wyboru 4 napastników. Szkoda by było grać tylko i wyłącznie jednym.
Mhm. Okej.
Do tej pory w Miedzi Legnica na prawej stronie grał młodzieżowiec i grał naprawdę, naprawdę niepewnie. Jeżeli Piotrek to wyczytał i wiedział, czy przekazane zostało mu, no to faktycznie tam by było uderzenie. Ja natomiast Bizackiego dzisiaj rozpisałem na dwóch pozycjach, bo tak jak Piotr mówi, on grał od początku z Wałbrzychem na pozycji numer 10, czyli rozgrywacza i my daliśmy mu Feciucha i stąd Feciuch w składzie i trochę zamieszania w pierwszych piłkach było, ale tam grał też doświadczony zawodnik, przecież u mnie na prawej obronie Mariusz Zasada, to przecież też nieprzypadkowy chłopak i także Bizakowi wcale nie było, spotkali się dwaj ligowcy na boisku drugoligowym.
Mhm.
Dziękuję bardzo. Czekamy na kolejne pytania. Nie mamy pytań więcej, tak? Dobrze. Dziękuję bardzo.
Ja chciałem jeszcze